O, cześć! <laughs> Przepraszam, tak sobie ćwiczyłam. Wy na pewno też chcielibyście tak machać, prawda? No, do tego jeszcze troszkę czasu, ale z tej strony Ardea. Dzisiaj mamy kolejny dzień, kolejny filmik kursu tańca z pojkami. I zanim zaczniecie tak machać, to niestety trzeba się nauczyć podstaw. Dzisiaj nauczę Was, jak robić obrót ze swoim całym ciałem. Czyli machamy sobie do przodu, machamy, machamy, obracamy się i machamy do tyłu. Wygląda prosto, ale dowiecie się, że no, jest w tym pewien haczyk. Także nie przedłużając, zaczynamy. Pamiętacie, jak macha się do przodu? W jakiej pozycji powinna być pojka w stosunku do ciała? Czyli równolegle. To jest do przodu i do tyłu tak samo. Pamiętajcie, zanim zaczniecie ćwiczyć ten ruch, który Wam dzisiaj pokażę, musicie dość dobrze dojść do wprawy właśnie w samym tym kręceniu. Jest to ważne, żeby po prostu pojki Wam nie uciekały jakoś tak na ukos. O ile chcecie dobrze zrobić ćwiczenie. Dobrze, od czego zaczynamy? Stoimy sobie bokiem, bokiem do lustra najlepiej i zaczynamy od kręcenia w tył, obiema pojkami. Kręcimy, kręcimy przez jakiś czas, żeby sobie, no żeby było przyjemnie, żeby ręce się rozluźniły. Mam nadzieję, że pamiętacie o rozgrzewce. To jest ważne. Dobrze. I teraz powoli machajcie na rozprostowanych rękach u dołu i spróbujcie się teraz obrócić. Jeżeli Wam wyszło od razu, to super. Dobrze, machamy teraz do przodu. Jeżeli Wam nie wyszło, to po prostu zacznijcie machać do przodu. I teraz patrzcie dokładnie, co się dzieje z pojkami w momencie, kiedy ja będę się obracała.
Tak, to był fail. Zwykle jak chcę to zrobić dobrze, to mi nie wychodzi. Jeszcze raz. Do przodu. I powolutku. Hop. Czy zauważyliście, w którym momencie się obróciłam? W jakiej pozycji były pojki? Teraz macham do tyłu. Popatrzcie dokładnie, gdzie są pojki w momencie, kiedy ja się obracam. Chyba wiecie już, o co chodzi, prawda? Jeszcze raz do przodu machamy. Hop. Dobrze, tu przerwijmy. Jeżeli od razu zauważyliście, o co chodzi, to super, brawo Wam. Jeżeli nie, to już tłumaczę. W momencie, kiedy kręcę do tyłu i chcę się obrócić, to patrzę na moment, kiedy pojki są u dołu, czyli tu. Kiedy są u dołu, może to zrobię tak powoli, kiedy są u dołu, to w tym momencie zaczynam się obracać. I ten ruch ciała jakby ciągnie za sobą pojki, sprawiając, że one nie zatrzymują swojego ruchu, tylko są ciągnięte właśnie do przodu dalej. Czyli teraz machamy do przodu. I kiedy mamy ruch do przodu i chcemy się obrócić, to pojki są u góry. Czyli jak machamy do tyłu i chcemy się obrócić, żeby machać do przodu, pojki muszą być u dołu, czyli hop, hop. Jeżeli machamy do przodu, chcemy się obrócić, żeby pojkami machać do tyłu, pojki muszą być u góry. Hop. To znaczy można też zrobić pewnie tak, że za każdym razem są u dołu, ale to jest o wiele prostsze popatrzeć po prostu, w której są pozycji. Hop, hop. U góry, hop. Na początku na pewno Wam będzie trudno. Po prostu trzeba wyczuć moment, w jaki lecą pojki, dlatego właśnie proponuję Wam zacząć od naprawdę podstawowego machania. Bardzo ważne jest, żeby wyczuć ten ruch. Ja tylko wprawiam pojkę w ruch na tyle, żeby ona jakby go sama ciągnęła. Ona sama leci. Hop, hop. Ona się sama napędza, o.
I jeżeli mamy do przodu, prawda? Czyli musimy iść do góry. I hop. Właśnie. Możecie sobie na razie próbować z jedną, czyli kręcimy do tyłu. Chcemy się obrócić, żeby kręcić do przodu, czyli pojka musi być u dołu, prawda? Czyli hop, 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 4, obracamy do przodu. I tak, liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Możecie sobie liczyć. To bardzo pomaga. I hop. Hop. To jest też na zasadzie właściwie ósemek. Możecie też zauważyć. Dobra. No i właściwie to tyle, bo na tym wszystkim ten ruch polega. Mam nadzieję, że jakoś Wam wyjdzie. Jak nie, to pamiętajcie, nie zrażajcie się, zróbcie chwilkę przerwy. Na przykład jak ćwiczycie rano, to powiedzmy zróbcie sobie przerwę do popołudnia. Po południu znowu chwilkę spróbujcie, tylko nie przemęczajcie się, nie ma co robić naprawdę długich treningów po, nie wiem, godzinę, 2 godziny, bo to nie na tym polega. Trzeba z tego brać po prostu jak najwięcej zabawy. Tak. Także dzięki wielkie za oglądanie dzisiaj. Do następnego tutorialu. Cześć!